Witam serdecznie. Chciałem zaprezentować termostat czterokanałowy z możliwością podłączenia czterech czujników DS18B20 i czterema wyjściami przekaźnikowymi ze stykiem zwiernym. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał i koniecznie z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami. Przedstawię termostat. Na wyświetlaczu mamy cztery temperatury: T1, T2, T3 i T4. Cztery wejścia z czujników DS18B20. Mamy od lewej pierwszy, drugi, trzeci, czwarty i tu mamy możliwość podłączenia plusów i minusów dla tych czujników. Wejście zasilania plus minus 12 do 24 V DC. Po przeciwnej stronie mamy cztery przekaźniki ze stykami zwiernymi z obciążeniem do 5 A każdy. Zaprezentuję. Podobnie jak w wersji pierwszej, w termostacie dwukanałowym, tak i tu mamy wartość zadaną, histerezę, alarm górny i alarm dolny. Wartość zadaną mamy możliwość ustawić z wartością dziesiętną oraz histerezę z wartością dziesiętną. Alarm górny również z wartością dziesiętną i alarm dolny. Wartość zadaną mamy możliwość nastawy do 99 stopni, histerezę do 30, alarm górny i alarm dolny do 30 stopni Celsjusza. Jak liczymy alarmy? Wartość zadana plus alarm. Czyli tu w tym przypadku wyjdzie nam, że po przekroczeniu 36,5 stopnia włączy się alarm górny i tu 35 minus 1,5, czyli poniżej 33,5 stopnia włączy się alarm dolny. Tak mamy analogicznie cztery termostaty. Tu mamy termostat drugi, termostat trzeci, termostat czwarty. Oczywiście wszystkie nastawy są zapamiętywane w pamięci sterownika po 20 sekundach od zakończenia zmian. Dobrze. Każdy z termostatów możemy ustawić w dwóch trybach. W trybie chłodzenie lub w trybie grzania. Tu mamy termostat pierwszy, termostat drugi. Oczywiście niezależnie od siebie. I tu mamy termostat trzeci i termostat czwarty. Jest możliwość włączenia i wyłączenia alarmu dźwiękowego. Jednakże zawsze po włączeniu zasilania ten alarm jest aktywny.
Dobrze, teraz tak, ustawię sobie w jednym trybie wszystkie kanały. I teraz tak, rzecz najważniejsza, co jest raczej niespotykana w tego typu termostatach. Mamy możliwość dostosowania do danego kanału określonego czujnika. W tym momencie mam przystosowany dla termostatu pierwszego czujnik pierwszy, dla termostatu drugiego czujnik drugi i tak samo dla termostatu trzeciego trzeci, dla termostatu czwartego czwarty. Ale możemy zrobić tak, że z czujnika na przykład pierwszego możemy sterować wszystkimi termostatami. Wtedy wchodzimy w nastawy i zmieniamy, że termostat drugi ma czujnik pierwszy, termostat trzeci ma czujnik pierwszy i termostat czwarty ma czujnik pierwszy. I w tym momencie z jednego czujnika pobieramy temperaturę dla wszystkich czterech termostatów i oczywiście mamy cztery różne nastawy. Oczywiście w danym momencie możemy sobie te nastawy zmieniać. Może być to, nie wiem, na przykład na pierwszym kanale może być to czwarty, tak i odwrotnie. No akurat zrobię, powiedzmy, kolejność wstecz, czyli dla pierwszego czwarty, dla drugiego trzeci, dla trzeciego drugi i dla czwartego pierwszy czujnik. Mamy również możliwość wyłączenia danego kanału, czyli dla termostatu pierwszego nie będzie pobierana temperatura, będzie wyświetlana wartość 0. O, mamy na przykład termostat pierwszy, wartość 0 i ten termostat już w tym momencie nam nie działa. Wszystkie kanały mamy ustawione w trybie grzania, czyli zasada grzałki w bojlerze. Mamy włączony przekaźnik aż do wartości zadanej, czyli do osiągnięcia danej temperatury i powyżej dany kanał zostaje wyłączony, w tym przypadku przekaźnik. W trybie chłodzenia mamy przeciwieństwo, czyli jeżeli temperatura do wartości zadanej, czyli od dołu do wartości zadanej, oj, namieszałem, czyli jeżeli temperatura jest niższa od zadanej, dany kanał mamy wyłączony. Jeżeli temperatura przekroczy wartość zadaną, w tym momencie jest aktywowany przekaźnik. Na przykład jeżeli mamy podłączony wentylator, dany kanał będzie chłodzony. <coughs> Przepraszam, zaschło mi w gardle.
O, powiedzmy, dwa pierwsze zrobię chłodzenie, no i ustawię ten jeszcze pierwszy czujnik. Niech to będzie tak. Użyję może sobie dla wszystkich kanałów jednego. Będzie to bardzo dobrze widoczne. Nie będę musiał grzać dwóch czujników. Ok. I wszystkie termostaty działają na czujniku pierwszym. I mamy identyczną temperaturę dla wszystkich kanałów. Teraz użyję lutownicy. Na wyświetlaczu mamy strzałeczki w dół, czyli temperatury są niższe od wartości zadanej minus alarm dolny. Gwiazdka oznacza, że dany kanał jest aktywny. W tym przypadku mamy kanał trzeci i czwarty jest jako chłodzenie. Nie, odwrotnie, przepraszam. Jest jako grzanie, a chłodzenie jest pierwszy i drugi. Więc gdy zostanie nam osiągnięta na kanale pierwszym i drugim temperatura zadana, wtedy ten kanał zostanie aktywowany, czyli chłodzenie, a tu gdy wartość zostanie osiągnięta, czyli grzałka w bojlerze, dany kanał zostanie wyłączony. Może jeszcze tak zobaczę, jakie tu mamy wartości. 35, 37, 39, 41. A, alarm mam wyłączony. Tak, dobra, więc nie będzie piszczeć. A może jeszcze dla prezentacji filmu włączę jeszcze alarm. Mamy dolną wartość. Alarm mamy aktywny wtedy, gdy pokazuje nam się strzałeczka w dół lub strzałeczka do góry. Ok, mamy aktywny kanał pierwszy, kanał drugi. Alarmy zmieniły swoją wartość, czyli na pierwszym i na drugim została temperatura przekroczona. Termostat trzeci wyłączony i 41 termostat czwarty powinien zostać wyłączony. I mamy przekroczenie temperatury na wszystkich kanałach. Dlatego, że zakres tam mam ustawiony tylko 1,5 stopnia. Gdybym oczywiście tą wartość ustawił 5, no to mamy zakres od do.
Gdy czujnik się schłodzi, tu będzie widoczne, o, mamy teraz temperatura jest w przedziale chyba 3 stopni, tak? Czyli bo mamy 1,5 stopnia alarm, czyli 3 stopni. Tu też alarm nam znikł, uruchomił się przekaźnik, czyli wartość zadana minus histereza, mamy uruchomienie przekaźnika. Tu też będzie 39 i o 1 stopień. Alarm dolny się uruchomił tutaj. I tu mamy już aktywne dwa przekaźniki i przekroczony alarm górny dla drugiego kanału i jeszcze za chwileczkę będzie pierwszy. Mamy temperaturę 35 na pierwszym, czyli poczekajmy chwilę, czyli będzie 33,5. I wtedy będzie zbyt niska temperatura dla kanału pierwszego. Ok. I tak jak widać, aktywny jest alarm dolny. Oczywiście możemy włączyć, ale i wyłączyć dany alarm. Ok, ten termostat jest dość fajny, chociażby z tego tytułu, że mamy możliwość miksowania sobie czujników lub przypisania jednego, dwóch lub trzech czujników dla czterech kanałów. Może być to na przykład czujnik pierwszy dla trzech kanałów, a czujnik drugi tylko dla jednego i to dowolnie wybranego kanału. Czujniki cyfrowe DS18B20. Ok, to chyba byłoby na tyle. Mam na imię Grzesiek. Telefon kontaktowy do mnie 502 812 675. Układ do nabycia telefonicznie, drogą mailową lub na portalu Allegro. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał. Pozdrawiam.